Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak co jakiś czas przychodzę do Was z denko i za każdym razem mówię sobie: weź tylko jedną siatę, uzbieraj jedną siatę kosmetyków, usiądź, nagraj film, poopowiadaj. Ale zawsze kończy się to tak samo, ponieważ dzisiaj przychodzę do Was z dwiema pełnymi siatami przeróżnych kosmetyków. Jest pielęgnacja, jest troszeczkę kolorówki. No i szczerze, z jednej siaty się trochę wysypuje, więc jeżeli chcecie posłuchać mojej opinii o mnóstwie przeróżnych kosmetyków, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Jeżeli film Wam się spodoba, nie zapomnijcie dać kciuka w górę, a już nie przedłużam i zabieram się za opowiadanie, bo troszeczkę mnie czeka. Zacznę dzisiaj od tej mniejszej siaty, ponieważ mam taką ochotę. Tutaj zazwyczaj są takie właśnie mniejsze kosmetyki, drobniejsze, tu jest prędzej kolorówka. I pierwszy produkt, który rzuca mi się w oczy, to jest mój ukochany płyn micelarny, którego mogłabym chyba powiedzieć, że nawet używam od lat. No, naprawdę przegenialny produkt. To jest Garnier płyn micelarny pielęgnujący z ekstraktem z bławatka. To jest właśnie takie fioletowe opakowanie. On sprawdza mi się świetnie, bo po prostu naprawdę zmywa wszystko, bardzo dobrze oczyszcza, nie podrażnia skóry, a dodatkowo warto dodać, że ja używam tuszów wodoodpornych na co dzień. No to oczywiście tusz wodoodporny ciężko zmyć i dodatkowo okolica oczu wrażliwa tak naprawdę u wszystkich osób, więc no naprawdę potrzebny jest dobry produkt, który właśnie zmywa wszystko porządnie, dokładnie, ale nie podrażnia skóry. No i ten właśnie to robi, wszystko robi tak jak chcemy. No i dodatkowo nie zostawia takiego niemiłego filmu po sobie, takiej, wiecie, dziwnej warstwy, bo na przykład jest taki z Garniera z olejkiem płyn, on też jest świetny, ale zostawia taką mega tłustą warstwę przez ten olejek, a ten sprawdza mi się po prostu świetnie. Dodatkowo ma 400 ml, starcza na naprawdę kupę czasu, jest wydajny, no i dodatkowo nie wychodzi najdrożej. Myślę, że wiele z Was zna produkty te właśnie płyny micelarne z Garniera, a jeżeli jeszcze tego nie używaliście, to koniecznie spróbujcie, jeżeli na przykład macie problem ze zmywaniem makijażu. Dalej tutaj widzę mnóstwo jakichś takich dezodorantów i antyperspirantów, więc je wyciągnę najpierw. I tutaj mam dwa produkty z fa. Pierwszy jest taki, Summertime Moments, to jest dezodorant. I tutaj też jest dezodorant, jakiś Amazonia Spirit, też z fa. Oba te produkty są spoko, takie zwykłe dezodoranty. Mają dosyć intensywne zapachy, produkty z właśnie tej marki, ponieważ mam jeszcze inny zapach i one są naprawdę intensywne. Czuć je przez długi czas i działają tak, jak mają działać, jak dezodoranty. Nic nie mogę im zarzucić. Nie pamiętam dokładnie jak z ceną, ale podejrzewam, że jakby jakoś bardzo drogo wychodziły, to bym raczej ich nie kupiła. I jak coś są dostępne na pewno w Rossmannie, więc bardzo łatwo. I tutaj mam dwa kolejne produkty Nivea i to są już antyperspiranty Deo Beauty Elixir, Deo Milk. Pachną właśnie tak mlecznie, jak na przykład jakieś, nie wiem, takie mleczka do mycia ciała albo właśnie takie kremowe żele pod prysznic, coś w tym stylu. Bardzo delikatnie i to jest ta niebieska wersja, chyba zapach fresh, mam wrażenie. Taki bardzo przyjemny, miły No i jako produkty też się spoko sprawdzają, jak każdy inny antyperspirant, za wielkiej różnicy w nich nie ma. Też są oczywiście dostępne w drogeriach. Teraz czas na mój ukochany żel do mycia twarzy. Tutaj jest pierwsze, drugie, trzecie i czwarte opakowanie. No żel do mycia twarzy oczywiście używam codziennie rano i wieczorem, więc trochę tego schodzi, dlatego jest aż tyle tych butelek, a mają one 200 ml, ale paradoksalnie jest on, uważam, że wydajny. Butelka z pompką, więc idealnie na co dzień. Nie wiem, dla mnie to jest bardzo duża różnica już w przypadku kosmetyków, których używam na co dzień, jeżeli coś mi ułatwia ich używanie, a to jest bardzo wygodne. Ale jeżeli chodzi o sam produkt, to jest Neutrogena Clear and Defend Facial Wash Oil Free. To jest właśnie z tej pomarańczowej serii z Neutrogeny żel do mycia twarzy. No sprawdza mi się świetnie, ja mam skórę taką mieszaną stronę tłustej, mam bardzo przetłuszczającą się w strefie T, normalną na policzkach i ten żel sprawdza mi się właśnie na co dzień idealnie, ponieważ bardzo dobrze oczyszcza skórę, ale jej nie przemęcza, tak nie wysusza, nie powoduje, że ona jest taka ściągnięta po użyciu tego żelu. Potem wszystkie kosmetyki, które potem właśnie po umyciu twarzy nakładam, działają spoko, wszystko dobrze się wchłania, więc naprawdę serdecznie Wam polecam, jeżeli na przykład macie właśnie skórę tłustą i zmagacie się z jakimiś wypryskami, niedoskonałościami, ponieważ ja odkąd używam tego żelu, zauważyłam dużą różnicę i naprawdę od wielu lat idzie u mnie butelka za butelką. Ci, co oglądają Denko, dobrze o tym wiedzą. Też serię tych produktów z tej serii właśnie nagrałam, jest na kanale, więc jeżeli nie oglądaliście, to możecie wpaść tu, ponieważ tutaj mam kolejny produkt z tej serii. To jest mój ulubiony peeling mechaniczny do twarzy, Visibly Clear Spot Proofing Smoothing Scrub, właśnie też z Neutrogeny, z tej pomarańczowej serii. Naprawdę on jest gruboziarnisty, porządnie Wam speelinguje twarz, więc jeżeli większość peelingów na przykład jest dla Was za słaba, potrzebujecie mocnego złuszczenia i możecie sobie na to pozwolić, to spróbujcie tego produktu. Dodatkowo właśnie produkty z tej serii pomarańczowej bardzo fajnie tak trochę cytrusowo pachną, więc jeżeli na przykład lubicie też zapach w kosmetykach i zwracacie na to uwagę, to to Wam mogę polecić. Jeżeli jesteśmy już w temacie twarzy, to w nim pozostańmy przez chwilę, ponieważ mam tutaj moje ukochane kremy. 5 moich ulubionych kremów. Jest to iwostin Puritin Rehydrin, to jest krem, który jest przeznaczony właśnie do skóry właśnie takiej mieszanej, tłustej, ponieważ nie jest on taki ciężki, ale tu jest napisane, że jest on też przeznaczony do skóry wysuszonej kuracją dermatologiczną i to jest prawda, ponieważ właśnie on nie jest taki ciężki i sprawdza się idealnie do skóry tłustej, ale ci, co, nie wiem, byli u dermatologa, stosują jakieś produkty właśnie zwalczające trądzik, wiecie na pewno, jak to jest, że skóra niby jest tłusta, ale te produkty wysuszają i w szczególności dbanie wtedy o skórę jest trudne, ponieważ trzeba oczyszczać, ale nie można za bardzo, łatwo jest wysuszyć, podrażnić i tak dalej. I ten produkt sprawdza mi się świetnie, no właśnie też od lat idzie u mnie pojemniczek za pojemniczkiem. One mają 40 ml.
Są w takiej tubce, więc higieniczny sposób, bardzo łatwy na co dzień do używania. Produkt no naprawdę świetnie mi się sprawdza, nie zapycha skóry, a bardzo dobrze ją nawilża. Jak potrzebujecie więcej, możecie nałożyć trochę więcej. Jak nie potrzebujecie tak dużo, wystarczy taka dosyć normalna porcja, więc tu widać różnicę, czy się nałoży więcej kremu, czy mniej. No naprawdę świetny produkt, mogę Wam serdecznie polecić, w szczególności dla osób na przykład właśnie ze skórą trądzikową, które potrzebują, szukają takiego właśnie nawilżenia, kiedy stosują jakieś produkty takie bardzo wysuszające od lekarza na przykład. Dalej też z twarzy tutaj mam produkty. Ci, co oglądają Denko, dla nich to już nie jest żadne zaskoczenie, nawet nie liczę opakowań tej maseczki, ale jak widzieliście, było ich mnóstwo, a mówię tu o produkcie Garnier Pure Charcoal Black Tissue Mask Pore Tightening Plus Hydrating. Jest to maska w płachcie, płachta też jest właśnie taka czarna jak opakowanie. No i po prostu ta maseczka jest dla mnie najlepsza, ponieważ ona jednocześnie tak odświeża, oczyszcza trochę skórę, ale jednocześnie ją nawilża, rozświetla, zwęża pory. Robi wszystko. Brzmi to dosyć głupio i możecie mi nie wierzyć, ponieważ naprawdę uwierzcie mi, że jak pierwszy raz użyłam tej maseczki, to nie wierzyłam, co się stało z moją twarzą, ponieważ moja twarz nie wyglądała jak moja twarz. Moja skóra po prostu była inna, była taka piękna i zadbana i wszystko było na raz po użyciu jednej maseczki. No naprawdę genialna, ja uwielbiam jej właśnie używać i używam jej często raz w tygodniu, ponieważ zapewnia mi takie odświeżenie, ale jednocześnie nawilżenie, zwężenie porów i rozświetlenie. No po prostu wszystko, na czym mi zależy tak w takiej bardziej podstawowej pielęgnacji, ale już właśnie z maseczką raz w tygodniu. No naprawdę i używam opakowanie za opakowaniem, więc wiem, co mówię, wiem, jak się sprawdza, przetestowałam ją w różnych warunkach mojej skóry i za każdym razem sprawdziła się świetnie, więc tak, polecam. Dalej tutaj mam moje ulubione chusteczki do demakijażu. To są Nivea, takie niebieskie do cery normalnej i mieszanej. Opakowanie ma 25 chusteczek. Zwykłe chusteczki zmywają, zmywają, ale myślę, że no jak macie jakiś mocniejszy makijaż czy coś, to one same mogłyby sobie nie poradzić, ale tak, takie zwykłe chusteczki tak do pomocy, do jakichś bardziej poprawek, bo jak makijaż zmywam, to raczej właśnie tym produktem, bo albo używam tuszu, albo jak tak jak dziś jestem cała pomalowana, to jakoś wygodniej, szybciej jest mi zmyć tym. To jest tak bardziej do poprawek, albo ewentualnie, żeby wspomóc jakiś demakijaż, ale no, generalnie są spoko i nie można nic im zarzucić. Dalej tutaj już przechodzimy do innych kategorii, nie twarz. Tutaj mam Jeju Aloe. Nie wiem, czy to tak się dokładnie czyta, ale jest to oczywiście aloes zwykły 79% ze Skin 79, Skin 79. Aloes jak aloes.
Myślę, że większość z Was używa aloesu. Aloes jest po prostu świetny, wielofunkcyjny, można go używać do mnóstwa rzeczy, jednak ja tak naprawdę do tej pory używam aloesu do nawilżania skóry po prostu, na przykład jako balsamu na ciało. Tutaj jest opakowanie, ile ono ma? Pojemniczek 100 gram ma, <laughs> znalazłam. No aloes jak aloes, nie pamiętam dokładnie ceny, ale ten ze Skin 79 mogę Wam polecić, sprawdza się spoko. Dalej tutaj widzę jeden z moich ulubionych produktów, taka perełeczka wśród pielęgnacji mojej do ciała, czyli peeling Tutti Frutti od Farmony i to jest ten zapach jeżyny i maliny. To jest akurat wersja podróżna i pozwólcie, że ja Wam o nim opowiem, jak pokażę Wam większe opakowanie później, ponieważ już tu widzę, że go ostatnio zużyłam, ale tutaj mam takie małe opakowanie. Dalej tutaj mam, widzę, krem Neutrogena Hydro Boost. Hydro Boost. Krem z tej takiej niebieskiej serii z Neutrogeny. Oni tam mają wiele produktów właśnie takich do nawilżania. Tutaj użyłam sobie kremu, ale sprawdził mi się jak krem. On też miał dosyć dziwną konsystencję, ponieważ był nawilżający, ale nie był ciężki, ale zostawiał też taki film. No nie wiem, miałam dosyć do niego mieszane uczucia, ale jako taki kremik do rąk to jakby spoko. Z tego co pamiętam, to tak, ta seria ma taki dziwny zapach, który za bardzo mi nie pasuje, ale nie jest on taki drażniący, więc oczywiście zużyłam produkt. Generalnie krem jest w porządku, chociaż nie należy do moich najbardziej ulubionych formuł. Dodatkowo zapach za bardzo mi nie podpadł, więc raczej po niego ponownie nie sięgnę. Ale zarzucić mu za bardzo wiele nie mogę. Jako krem do rąk zwykły sprawdza się spoko. Pojemniczek 75 ml, więc może być fajny, nie wiem, do plecaka, do torebki. Jeżeli na przykład często nie chcecie wymieniać kremu albo też dużo używacie, to żeby co chwila nie musieć kupować nowego opakowania, to na przykład fajnie te z Neutrogeny, ponieważ one mają taką pojemność, mogą się Wam fajnie sprawdzić. Dalej mam tutaj perfumy, które już prawie wykończyłam tutaj, na dosłownie jedno użycie zostało. To są Rare Flowers Night Orchid z Avonu. Ja pamiętam, że kiedyś byłam w nich zakochana, ale potem po pewnym czasie, no niestety zapach jakoś mi się przejadł i no już potem trochę ciężko mi się używało. Mam swoje inne ulubione, stoją sobie tam, więc no do nich raczej znowu nie wrócę. Ale generalnie no perfumy spoko, to są te jedne z tych, które raczej dłużej Wam się utrzymają na skórze. A ten zapach, ja w zapachach nie jestem dobra, ale no właśnie on jest taki bardziej właśnie kwiatowy, ale taki mocny. Ja myślę, że większość z dziewczyn, kobiet raczej by użyło tego zapachu na wieczór, na jakieś wyjście, a nie na co dzień, bo jest to dosyć mocny, taki ciężki, intensywny zapach, ale właśnie taki kwiatowy. No jak sama nazwa mówi, No, jakie ma nuty główne zapachowe. Widzę tutaj słońce wychodzi nam, bo dzisiaj pochmurny dzień. Cały dzień pochmurno, ale jak zaczęłam nagrywać, wyszło słońce, więc mam nadzieję, że tu będzie dobrze widać i będzie Wam się podobać. Dalej idziemy, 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 żeby za długo nie było. Widzę, tutaj mam dwa produkty z Avonu i niestety w obu ich nie zużyłam. To się rzadko zdarza, że ja w Denko nie zużyję jakiegoś produktu, ale niestety tutaj mam dwa buble z Avonu. Pierwszy to jest Magic Mark Prep and Set Spray. To jest po prostu spray taki właśnie fiksujący, utrwalający z Avonu, z tej serii Mark. Słuchajcie, żałuję, że nie przeczytałam składu przed spsikaniem sobie tego czegoś na twarz, ponieważ malowałam się któregoś razu i psiknęłam sobie na twarz i to, jak ja poczułam ten alkohol i potem przeczytałam skład, to Wam zaraz sprawdzę. Słuchajcie, na trzecim miejscu jest alkohol denat. Na trzecim miejscu. Więc tak, słuchajcie, jak, no naprawdę to, no, nie, serio, naprawdę nie kłamię. I to nawet czuć, jak nie psiknęłam teraz tu przez pompkę, po prostu czuć alkohol. I ja się bałam po prostu użyć tego produktu na twarz, że ten alkohol mi ją przesuszy. Ja wiem, że oczywiście są różne rodzaje alkoholu i różne mają właściwości działania i tak dalej, ale po prostu jak czułam, jakbym sobie psikała spirytus na twarz, to tak trochę niechętnie. I dodatkowo jak spsikałam tą twarz już rzeczywiście, bo no nie przeczytałam wcześniej składu, to ten spray nic nie zrobił. Czułam się, jakbym popsikała trochę twarz wodą, bo jakoś ta twarz taką utrwaloną nie wyglądała, bo pewnie jak używacie sprayów, to wiecie, że tak ściąga to taki nadmiar pudru, skóra znowu nabiera takiego błysku, takiego glow i potem rzeczywiście ten makijaż czasem trzyma się rzeczywiście dłużej, jak się użyje takiego sprayu, a tutaj nic z tego nie było. Nic, dosłownie nic, a dodatkowo ten zapach mnie odrażał, więc po prostu użyłam naprawdę raz i nie jestem w stanie dalej. I dlatego to wrzuciłam do torebki z Denko, bo no nie użyję tego produktu, po prostu nie chcę ryzykować i nie byłaby to też przyjemność, więc no. A tutaj drugi produkt z Avonu, Power Stay 24 Hour Waterproof. To jest tusz, ma pojemność 10 ml, więc taki większy. Ja rozumiem, że są różne szczoteczki, każdy lubi co innego, ale no, ja wiem, że niektórzy mają mniejsze oczy, niektórzy większe, ale ja mam dosyć duże oczy, a tą szczoteczką się tak cała wybabrałam i tak mi było ciężko wymalować rzęsy, więc samo użycie tuszu było ciężkie, ale dobra, szczoteczka to wiecie, jest bardzo indywidualna sprawa, każdy też ma inną technikę malowania, ale mi bardziej chodzi o formułę, chciałabym się tu wypowiedzieć, ponieważ jak widziałam opis tego produktu też jest nie do zdarcia, że trzyma się, że skręt po prostu Wam nie zejdzie, no nic, po prostu jest nie do zdarcia, najlepszy tusz, wszystko przetrwa, wszystko, wilgoć, właśnie tam było chyba właśnie napisane nawet, że jest wodoodporny, ale też nawet jest odporny na wilgoć, bo ci, co używają tuszów wodoodpornych, pewnie możecie wiedzieć, może Wam się zdarzyło, że tusz wodoodporny w kontakcie z parą wodną nie jest już taki trwały.
No a ten nawet wody nie przetrwał. To jest ten wodoodporny czy nie? Ja już nawet nie mówię o tym, że skręt zalotki zszedł mi po 5 minutach. Więc nie polecam. Użyłam 2 razy i ani razu więcej. No po prostu, no nie jest tusz dla mnie. Ale tutaj mam dwóch moich ukochanych gagatków. Sama liczba mówi o tym, że jest dobry. I wiecie, ci co oglądacie mnie dłużej, doskonale, że to nie są moje jedyne dwa opakowania do tego tuszu, ponieważ jest to właśnie mój ulubiony tusz, ponieważ jest nie do zdarcia, wychodzi nawet tanio, jest dostępny we wszystkich drogeriach i dodatkowo naprawdę trzyma skręt zalotki, jest odporny, trzyma się, ale nie jest też taki trudny do zmycia, jak ma się odpowiedni produkt do demakijażu. A mówię tu o Maybelline Lash Sensational Waterproof Mascara. Po prostu najlepszy tusz <laughs> dla mnie na świecie. Nie dość, że formuła jest super, on niby ma i podkręcać, i wydłużać. Ja podkręcam rzęsy z zalotką i tusz służy mi bardziej właśnie do utrwalenia tego skrętu, więc co do podkręcenia to ja się nie wypowiem za bardzo, ale jeżeli chodzi o wydłużenie, no to rzeczywiście wydłuża, a ja jak ułożę bardzo cienką warstwą ten tusz, no to pomimo tego, że jest cienka warstwa, to właśnie się trzyma, jest trwały, a dodatkowo prześlicznie, bardzo naturalnie wygląda. Niektórzy nawet uważają i mówią, jakbym nie miała żadnego tuszu na oczach. Szczoteczka dodatkowo jest świetna, ponieważ nie jest jakaś taka bardzo mała, ale no właśnie nie jest duża, ma super taki grzybyczek, którym łatwo jest dojechać wszędzie. No naprawdę mi się sprawdza świetnie, to są moje kolejne opakowania tego tuszu. I na nich się nie skończę, ponieważ mam już na zapasie kolejne i używam ich, po prostu sprawdzają się świetnie, więc mogę Wam serdecznie polecić. I ostatni produkt z tej mniejszej siatki, spokojnie, czeka nas jeszcze <laughs> druga siatka, to jest mój ukochany produkt od eos, moje ukochane, jedyne tak naprawdę balsamy do ust, które używam. Tutaj akurat mam też chyba mój ulubiony zapach i smak, coconut milk, właśnie kokosowy, po prostu świetny. No ja uwielbiam, uwielbiam te produkty, ten zapach też jest super. Dobra, idziemy dalej. I teraz produkty takie większe, do kąpieli głównie. Mam tutaj 3 produkty od Farmony, właśnie z serii Tutti Frutti, czyli podobne do tego właśnie peelingu, który Wam przed chwilą pokazywałam. Tutaj mam cukrowy peeling do ciała, on jest nawilżający o zapachu właśnie jeżyny i maliny, czyli to, co pokazywałam Wam wcześniej. Też z tej samej serii ten sam zapach, to jest masło do ciała. Ja wiem, że to pudełko wygląda, jakby nie wiem skąd wyszło, ale to też pokazuje, <laughs> że zużyłam do końca, ale po prostu miało kontakt z pudełkiem od olejku i po prostu naklejki zeszły, <laughs> więc dlatego to wygląda tak, jak wygląda. I tutaj jest jeszcze masło do ciała rewitalizujące o zapachu brzoskwini i mango. Masła do ciała z tej serii po prostu są Przegenialne. One Was nawilżą wzdłuż i wszerz. Naprawdę są to mega, mega, mega nawilżające produkty, więc jeżeli macie problem ze suchą skórą, mało co Was nawilża, to polecam Wam naprawdę te masła. Ja ich używam oczywiście na ciało i sprawdzają mi się świetnie. Już wiele razy używam tych produktów i naprawdę genialne są. Ten zapach za bardzo mi nie podpadł, ponieważ jest dosyć taki dziwny potem na skórze, ale generalnie jest bardzo fajny. Ale mój ulubiony to jest właśnie ta jeżyna i malina. Moja siostra mówi, że to pachnie jak mamba malinowa. Naprawdę słodki zapach, słodziutki, ale mi się akurat podoba. No i właśnie mam tutaj masło i peeling. I mówiąc o peelingu, słuchajcie, to też jest najlepszy peeling, jaki w życiu używałam. Chyba naprawdę jest tak gruboziarnisty, to jest taka tarka, że naprawdę pozbędziecie się całego, całego martwego naskórka, więc serdecznie Wam polecam, jeżeli mało co Was peelinguje, lubicie gruboziarniste peelingi, lubicie jak wiecie, tak potrzecie i poczujecie ten peeling, ale spokojnie, nie niszczy on skóry, jakoś nie robi krzywdy, jest po prostu bardzo dobry, bardzo dobrze działa, więc naprawdę serdecznie Wam polecam produkty, po prostu te są świetne, już ich nieraz używałam, no sprawdzały mi się bardzo, bardzo dobrze. Dalej tutaj mam produkty pod prysznic, a dokładnie żele pod prysznic z Palmolive. Tutaj jest kokosowy, a tutaj jest orchid, to jest storczyk chyba, storczykowy chyba. No właśnie ten pachniał tak kwiatowo, ten kokosowo. Bardzo fajne produkty, ponieważ myły skórę, ale jej nie przesuszały, ponieważ są to kremowe żele pod prysznic, więc nic nie przesuszą, myły, bardzo fajne. Zapachy miały mocne, bardzo długo się utrzymywały na skórze, ale skóra nie była podrażniona, więc spokojnie. Dobra, teraz przechodzimy do drugiej siaty i tutaj widzę, że mam swoje ulubione szampony. 4 butelki, dwie mniejsze, ponieważ kiedyś dostałam w jakimś sklepie 250 ml, a tutaj już normalna pojemność 400 ml dostępna w drogeriach. Garnier Botanic Therapy szampon intensywnie odżywia. To jest mityczna oliwka, taki zielony, mój ulubiony szampon, ponieważ myje skórę głowy bardzo dobrze, ale jej nie przesusza i sprawdza się świetnie do moich włosów, które nie są tak mocno przetłuszczające się, ale tak od połowy włosów mam dosyć suche, mam rozdwojone końcówki, więc on też ich nie przesusza. Bardzo dobrze myje włosy po umyciu, mają objętość, są uniesione, więc ich nie obciąża, ale też jakoś ich nie puszy i tak dalej. Naprawdę sprawdza mi się świetnie, butelka za butelką u mnie schodzi, jak zawsze. Będąc w temacie włosów, pora na moją ulubioną maskę do włosów, której w tym denko mam aż 4 opakowania, a mówię tu o produkcie z Garnier Fructis nawilżająca maska Aloe Hair Food. Jeżeli macie suche włosy, takie zniszczone, chcecie o nie zadbać i chcecie mieć tak optycznie zwężone końcówki po użyciu jakiegoś produktu, to polecam Wam serdecznie ten. Naprawdę robi z włosów cuda, mnie się sprawdza świetnie, moje włosy wyglądają na ogarnięte po użyciu tych produktów i pomimo, że mam właśnie takie suche, rozdwojone końcówki, to one wyglądają względnie po użyciu, włosy są takie sprężyste. Też dostałam kilka razy komplement a propos moich włosów, że wyglądają świetnie i czego ja używam, a uważam, że moje włosy nie są najlepsze, w najświetniejszej kondycji, najlepszej, więc no myślę, że to właśnie jest też zasługa tych produktów. Dodatkowo no po prostu ten zapach. Ach, przepięknie pachnie, taki świeży zapach, ale nie taki prania, no właśnie taki bardzo przyjemny. Ja jestem beznadziejna w opisywaniu zapachów, ale jest bardzo przyjemny, świeży zapach, który utrzymuje się tak dzień, półtora na włosach po użyciu, więc tak, naprawdę serdecznie, serdecznie Wam polecam. Dalej tutaj mam produkty do ciała, 4 moje ulubione żele pod prysznic, 4 butelki, Nivea Care Starfruit, Care and Starfruit, właśnie taki kremowy żel pod prysznic o zapachu karamboli. To jest tak naprawdę jedyny zapach <laughs> z tych żeli, którego używam, po prostu bardzo mi podpasował. Butelka 500 mililitrów starcza na długo, jest wydajny, sprawdza mi się świetnie, ponieważ myje skórę, ale jej nie przesusza, więc czego chcieć więcej od żelu pod prysznic? No właśnie. No i słuchajcie, kończymy to denko. Tutaj mam dwa olejki pod prysznic z Isany. Używam ich, ponieważ po prostu są tanie, a sprawdzają mi się świetnie do tego, czego używam, a używam ich jako produkt do golenia. Niektórzy używają jakieś pianki, jakichś maseł, jakiś, nie wiem, czegokolwiek, jakichś mazideł, a ja po prostu kupuję za kilka dosłownie złotych w Rossmannie olejek, który dodatkowo w pewnym stopniu nawilża mi skórę i po prostu sprawia, że golenie nie jest takie uciążliwe i nie mam tylu podrażnień. No tak, naprawdę serdecznie Wam polecam, jeżeli chcecie oszczędzić <laughs> na jakichś produktach do golenia i ten właśnie sprawdza mi się do tego świetnie i używam tego w ten sposób od lat, więc polecam. I ostatni produkt z serii Tutti Frutti od Farmony, ponieważ kiedyś nie był dostępny ten mój ulubiony cukrowy peeling, więc kupiłam ten, żeby spróbować. Regenerujący peeling 2 w 1 z balsamem do ciała o zapachu ananasa i kokosa. Pojemniczek ma 210 gramów. No i tutaj niestety no, nie polubiłam się z tym produktem, bo nie był wydajny, ponieważ tych granulek peelingujących było mało. Ja wiem, że to jest 2 w 1, ale jednak ma to być peeling. Więc jak na peeling, to tych granulek było naprawdę mało, więc trzeba było dużo użyć tego produktu. Dodatkowo tutaj no niestety ciężko jest zużyć produkt do końca, jeżeli się nie rozetnie opakowania.
To dlatego tak pokazuję, oczywiście ja to sobie rozetnę i zużyję, żeby nie marnować produktu. A dodatkowo ciężko też się używało, ponieważ jak się wyciskało ten produkt z butelki, no to on ma taką konsystencję żelki, ale przez to, że rzeczywiście to jest chyba olej kokosowy, zaraz zobaczę. Tak, dosyć wysoko w składzie jest olej kokosowy, a jak wiecie, olej kokosowy w kontakcie z ciepłem, na przykład właśnie skóry, rozpuszcza się, w sensie no robi się płynny, a nie stały, więc ten produkt jak wycisnęłam na skórę, to on zaraz mi spływał i było ciężko mi właśnie wypeelingować tę skórę. Nie było takiej żadnej podstawy, która umożliwiała fajne rozprowadzenie tych granulek peelingujących, więc ten produkt był no dosyć ciężki w użyciu. Zapach miał naprawdę przyjemny. Ananas i kokos to fajne połączenie, ja też lubię te zapachy, więc spoko, ale no niestety formuła nie była najprzyjemniejsza, najwygodniejsza w użyciu, więc no niestety z tym produktem się nie polubiłam. Mam lepsze, więc będę ich używać. No słuchajcie, druga siata pusta, to wszystko. Jestem zawalona tutaj przeróżnymi rzeczami, które ostatnio zużyłam. Mam nadzieję, że film nie wyszedł za długi, a przede wszystkim Wam się spodobał. Usłyszeliście troszeczkę o różnych kosmetykach, może Wam coś wpadło w oko, może wiecie, czego unikać. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Was tu czymś zachęciłam, albo co Wy mi polecacie do przetestowania, czy to z pielęgnacji, czy to jakieś kolorówki. Piszcie w komentarzach. Jeżeli film Wam się spodobał, koniecznie dajcie kciuka w górę, to dużo dla mnie znaczy. Daje mi znać, jak Wam się filmy podobają. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!